Witam wszystkich. Wróciliśmy na to miejsce. Teściu tam idzie sobie ryć. Ja porzucam tutaj. Niestety to drzewko w dalszym ciągu mi tu przeszkadza, ale nic, pójdziemy z drugiej strony i zobaczymy, co nam dzisiaj tutaj rzeka, staw odda. Także zapraszam wszystkich do oglądania i trzymajcie kciuki, żeby udało się wyciągnąć tamte fanty. Także magnes naszykowany, lina naszykowana. Niech namaka. Na razie taki pierwszy rzut. Teściu tam już łowi. I hyc. Poszła. Jeszcze widzę, trzeba trochę rozwinąć, co by wszystko nie wpadło. I lecimy na żywo. Pierwszy rzut. Powiem wam, muł jest tu straszny. Dopiero jak po chwili wyjdzie z tego mułu, to jest ok. I zobaczymy, czy pierwszy rzut coś wyjdzie. No muł jest niesamowity. Ale powiem wam, czuć jakby coś szło, ale tu muszę się przyzwyczaić do dna, bo według mnie to jest sam muł. I pierwszy rzut pusty. Zobaczcie, jaki tutaj jest muł. Także widzimy się przy jakimś sygnale. Idę po tych chaszczach do teścia. Żebym tu orła nie wywinął. No jaka piękna łuseczka. Nawet cały nabój, proszę bardzo. Może tutaj jest broń. Poproszę tu go na rączkę. Taki piękny nabój. Oczywiście wróci do wody z powrotem, w takie miejsce, żeby już nikt więcej go nie wyciągnął. Ale może tu jest coś więcej? Na żywo coś teściu ciągnie. O, i puściło. Nie, coś? Coś? Jest, jest, jest. Co mamy teraz? Jest śruba kolejowa. Dzisiaj pierwsza. I tam coś wcześniej jeszcze puściło, także no mam nadzieję, że kotlety będą.
Piękna śruba. Pierwsza. Teraz ja mam. Jak widzicie, zobaczcie muł jaki tu jest. Ale i ja mam śrubę. Taka piękna śruba. Poproszę ostrość. Dziękuję. Także mamy już dwie. A tak poza tym. Ble. I kolejna śruba wyszła. Poproszę ostrość. Dziękuję. Tu jest druga, jak widzicie. Pod nogami leży, obok liny. Teściu ma jedną, to już są trzy. Cały czas z jednego miejsca lecę. Kolejna śruba kolejowa. Ostrość proszę. Ale bym się utytłał. Kolejna śruba kolejowa. To już trzecia. Tutaj dwie kolejne. O, dokładnie tu, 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 tu. Także tutaj jest trzecia i wychodzą dalej. Kolejny rzut, kolejna śruba. Teściu też śruba. To już nie wiem, chyba siódma albo ósma, już nie pamiętam. Ale fajnie, że wychodzą. Lecimy dalej. Powiem wam tak. Jest ciemno, musicie mi to wybaczyć. Jak możecie zauważyć, jest jedna lina, druga lina. Na dwa magnesy w jedno miejsce. I idzie. Idzie coś. Coś idzie. Coś idzie. Jest jakaś szyna? Co to jest? To jest plastik. Ale oprócz plastiku coś żeśmy wyciągnęli na 100%.
Ty, ja myślę, że samochodu.
O, jest tutaj, jest, jest, jest. Patrzcie na to. Widzicie to? Czy wy to widzicie? Ale kotlet! I to od wczoraj się działo. Co to jest? Takie coś.
Okap chyba jakiś.
O, całkiem możliwe, że jakiś okap. Albo coś w tym stylu, no.
On się męczy i
Namęczyliśmy się na dwa magnesy w jedno miejsce.
jeszcze zobaczymy. Przecież.
Ale poszło. O, i to się widzicie, jak to się ślizga.